Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pierwszy, pierwszy, pierwszy grudnia. No, jak to zleciało, tego nie wie nikt. Ale zleciało. No dobra, zaczynamy drapać te niby zdrap masy, czy tam coś. Ja w to się tam za bardzo nie bawię. Co będzie, to będzie. Nie wiem, czy będę zdrapywał codziennie, czy nie. Ale tak jak zwykle jadę swoją ścieżką. Także tak, dzisiaj mam losy z żabki. siedem żabek ponownie. Zobaczymy, czy coś tu wygramy. Do tego Crazy, czyli szalone siódemki z trzynastką. Bonus Vabank z trójką. Cały czas będę go torturował, aż nie wygram. Ekstra linię z numerem czwartym. Krzyżóweczkę z numerem drugim. Kalendarz z numerem dziesiątym. I Mechatrona z numerem czternastym. Ale ten Mechatron jest z żabki, tak jak żabka. I trzy kalendarze, bo będę drapał po jednym okienku codziennie w tych kalendarzach. Trzech. Z numerem osiemnaście, trzynaście i dwadzieścia pięć. Jak tam gdzieś nie będę drapał jakiś jeden dzień, to drapię dwa okienka. No wiadomo, nie? Żeby się zgadzało do tego dwudziestego czwartego. dwudziestego piątego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego bonus. Także święta będą zaliczone. Twierdzę, że święta drapać nie będę, więc to dwudziestego czwartego chyba. Zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale te trzy mam codziennie po jednym okienku. Dzisiaj sobie zdrapiemy pierwsze. A teraz dzisiejszy wkład to tutaj mam dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt siedem złotych, bo z żabulą. siedemdziesiąt siedem złotych dzisiaj mam, więc idę naddrapać megalinię, yy, krzyżówkę i ekstra linię. Tak, a resztę będziemy dodrapywać i sprawdzać. Także biegnę to naddrapać. Aha, jeszcze mam tam kalendarz jakiś tam mi Basia zakupiła. Ale to zobaczymy, jak przy, zaraz nadrapię i otworzymy te pierwsze okienko, co tam jest, tam jakieś świeczki chyba bodajże. Ale nie wiem sam. Dobra, zaraz będziemy widzieć. Idę nadrapać, w tym czasie daj łapkę w górę. No i co, widzimy się za momencik. Ach.
No i jestem i to jest takie coś. <laughs> Zapomniałem o tym. Świeczki. O takie. Nie wiem, jak to tu pokazać, bo o, jakby karuzela z końmi, z czymś tam. No. I to są takie świeczuszki. O, to, to można pokazać. O, takie coś. I tu mamy numer jeden dzisiaj. O. I nie wiem, jak to kurde otworzyć. Ech, jeszcze trochę obniżymy. To będzie tu. Tylko jak to się tu otwiera? O. Najgorzej pierwszy raz, nie? Aha, tu się. Ajajaj. No to jest tak. Człowiek się nie zna na tym. O. Jest świeczuszka. O zapachu nie wiem jakim. No ale jakoś to ładnie pachnie. Uh-huh. Świąteczny grzaniec. Zapałki do świec będą, ale pierwsza jest takie coś. No to będziemy znowu sobie palić. W tamtym roku, kurczę, jakby to było w tym, ja pierniczę, jak ten czas zapiernicza. Fajnie to wszystko pachniało. Także dobra, mamy pierwsze otwarte. Ojej, odstawiamy na bok. I lecimy z naszą, z naszymi krzyżówkami. Kurde, i z tymi wszystkimi tutaj, bo tu na razie nic się nie utworzyło, ale to tam. Yy, zaczynamy od tej żabki. Co my tu mamy w tej żabce? Ostatnio ładnie poszło. A więc tak, szukamy. Dobra, bo się młyn robi. I mamy wygrywające liczby, czyli tak, siedem, siedemnaście, jest, czterdzieści pięć, jest. Aha, siedemnaście, czterdzieści pięć i siedem, czyli siedem złotych mam w pierwszej. dwadzieścia siedem, dwa, nie ma. dziewięć, czterdzieści, nie ma. pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia sześć jest, trzydzieści, nie ma. trzydzieści pięć, nie ma, dwadzieścia dwa, nie ma. dziewiętnaście, Nie ma. Tu już nie ma co patrzeć. dwadzieścia pięć też nie ma. Czyli mamy siedem złotych w pierwszej. No to czyli zwrot. Siódemka jest, siedemnaście i czterdzieści pięć, siedemnaście, czterdzieści pięć. Czyli siedem złotych mamy. Czyli wróciła nam się żaba. Dobre i to będzie na następne. Dobra. No to teraz y, otwieramy sobie te nasze trzy kalendarze po jednym okienku. Każdy z numerem osiemnastym, trzynastym i dwudziestym piątym, żeby nie było. Dobra. To jedziemy. Pierwsze okno. I mamy trzydzieści złotych, ale nie wygrane, bo są sople. No to lecimy z drugą. Tu też byłoby dziesięć tysięcy, ale jest kożuch. Szukamy gwiazdki oczywiście. No i tu mamy dzwonek za trzy dyszki. Też go nie ma, bo szukamy gwiazdki. A więc pierwsze okienka otwarte. Wygranych brak. No tak, już jesteśmy przy kalendarzu, no to ten nasz dzisiejszy jedziemy. Co by tu było? Lizak. Czyli też nic. Tu mamy to, tu nie mamy nic. I kominek. Trąbki, srąbki. I takie tam pierniczki, sriczki i te inne szyszki. Skrzaty, małolaty, bębenki, sople, łapawice, bałwany, karty, kożuchy, czapki, skarpety i te inne ciuchcie, stroiki i, i nie ma. Z numerem dziesiątym, a mam z trzynastką, więc może coś tam. I mamy Mikołaja, no nie mamy, gdzie tam Mikołaja łeb. Znajdź Mikołaja łeb, to będziesz super. Dobra, czyli pierwsza przerżnięta. To lecimy z siódemkami w takim razie. Może tu coś, kurczę. Ostatnio chyba miałem jedną, nie? Czy nie, dwie. Dwie miałem ostatnio, a dzisiaj... A dzisiaj na razie nie ma nic, ale ostatnio były na samym końcu w drugiej części zdrapki. No.
Nie ma. Nie chce być same karo, śliwki, trójkąty, serca i te inne trefle, czapieżaki, wiśnie i inne bajery, szmery, rowery. Także przegrana siódemka. I teraz trzeba oddać. Teraz trzeba oddać, o panie. Dobra, to lecimy co? Vabank. <clears throat> Bo to za długo trwa będzie. siedemnaście, dziewiętnaście, czternaście, szesnaście. szesnaście. No i tak to wychodzi. Czy w końcu coś tu padnie? Taka mini droga do melona. Tam mi ładnie sprzyjała, a tu miniówka mi nie sprzyja. Widać. Oj, jest. Oj, siedzi, siedzi. O panie, siedzi. cztery cztery. No coś nieprawdopodobnego. Ale jest. Siedzi, normalnie siedzi. I druga siedzi. zero dziewięć zero dziewięć. No patrzcie. Hmm, co tu się wydarzyło, proszę Państwa? Co tu się wydarzyło? Mamy dwie. Nie było, to teraz są dwie. Dobrze. I to mamy tak. Czyli dwie dyszki na pewno. Tak. Gdzie to było? cztery, cztery. Tak, czyli dwadzieścia zyla. W, W. Małe wiadomości W, W. O, W, W, W. Czyli mamy dwie dyszki w bonusie Vabank z numerem trzecim. Jest wygrana dwadzieścia złotych. O panie. No to zostały już tylko te linie i krzyżówki. Czyli mamy co? Słoneczko, którego brak dzisiaj. Ej, a tak powiem, to rok tak przeleciał, że to się w głowie nie mieści. Bo już, ja już mówię, że jest, już jest nowy rok zaraz. To tak szybko zleci teraz. Tu, tu, to, tamto, święta, tu, to, trzeba zrobić ten. Już tak no pyknie, że hej.
I znowu od nowa będziemy się męczyć w nowym roku. Ja to tam czekam na wiosnę najwięcej. Byle do wiosny. Mamy gwiazdę. Trochę tej gwiazdy jest, ale... No dobrze. Balony. Czy są gdzieś baloniki na druciku? No jedne tylko były, ale... I mamy motyla, to od razu go tutaj chapniemy. Motylków też jest. No tu było jeszcze. Motylków też jest, ale linii to nam to, to nie daje, więc krab, kraba chyba nie ma. <clears throat> Nie chyba, na pewno. No tego też wiatraczka chyba nie ma. No. Dobra, to lecimy od dołu. Sakwę, sakwę. Sakwa jest, ale to nam też nic nie daje. No i teraz co? Dobra, też jedziemy ten od, tu, od dołu. <clears throat> Diamentus, ale diamentus jest taki, wiecie, też jeden tylko. Statek płynie dokąd chce, a na pokładzie wiadomo co. Wiadomo co, że nie ma mnie. No. Także tu już widać co będzie, nie? <clears throat> Dzwonek, no niestety, H P D. No nie chcę dać. Pusta. No to lecimy naszą krzyżówką. Brakuje trzech myjnia i być może pięć tysięcy. T. Ach, literka T. Nie, tu trzeba coś. Dzisiaj jeszcze sobie tak walę za, za tą kwotę, bo to poszło na te, ale od jutra już tak trzeba stonować te zdrapki, bo góra trzydzieści złotych i Bo albo będzie, albo nie będzie, bo to jest za duży wydatek już się robi. Trzeba się opanować. W myjni mamy jeszcze J i I. Może, może, ale wiecie. I M. I M jak... Trzeba się przejechać do Poznania na jarmark. Tak planujemy się wybrać, pochodzić, popatrzeć trochę na koziołki budzące się, na cały dzień wyjechać se, no ale to dopiero myślę, że po, nie wiem, szósty jest teraz, trzynastego jakoś, trzynasty, dwunasty, czy jak to jest tam. Szóstego w sobotę mają bliźnięta urodziny, więc nie, ale po urodzinach właśnie, no siedem, no trzynastego. Raczej będziemy sobie w Poznaniu od rana i pojedziemy sobie połazić po tych jarmarkach, zobaczyć co i jak. Chodzi o to, żeby sobie normalnie czas, o, po prostu chodzi o czas. Nie chodzi już o to, żeby kupywać tam, bo drożyzna, ale tak i tak coś na pewno się kupi. Ci, co wystawiają, też muszą zapłacić, wiadomo. Więc nie ma co dziadolić. J. Jest, mamy myjnia, jeszcze I tylko brakuje. O kurde. Może dzisiaj będzie ten bonus w końcu? No, bo tak kiepsko tu idzie. Już dawno bonusa nie trafiłem, więc kiedyś często, a teraz masakra jakaś. Będzie to I, czy nie będzie to I? Na razie nie. Na razie jest E. Hmm. Na razie to jest E. No i to I chyba już nie będzie, kurczę, bo widzę. Widzę już tu po układzie, że może nie być. Drugie. Hmm. Może nie być, panie dziejku. M jeszcze było chyba, nie? No. Set. No nie, bo to już te I tu już występuje za dużo, także. No, tak myślałem. Czyli mamy U, które nic to nie wnosi.
No i wszystko zablokowało. Także, także jest normalnie, jak zwykle. U. Dobra. Trzy, pięć dych było. C, B. Dobra, przerżnięta. No to ostatnia nadzieja, ale dzisiaj długo to trwa. No trochę jest, bo <clears throat> ostatnia Mechatron. Lecimy cichobiegi. Cichobiegi mechatronowe. I to na tyle. Mamy kłódkę. Mamy kłódkę. Mamy kłódkę. Ale co z tego, jak tu nie mamy kłódki. Tak to jest. I mamy co? No. Naszyjnik. Wiecie, o co chodzi. Naszyjnik. Do klucza już nie ujrzę. Klucza już tu nie ujrzymy, panie. Może rower. Szminka. Szminka. Dajcie rower. Szminka. Szminki nie ma. Auta nie, rower mówiłem. Że rower, a nie auto. Auto nie. Naszyjnik jeszcze tu jest. O, o, auto. Auto, auto, ale ja poproszę rower, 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 liść. Liścia nie ma. Nie ma. Już pospadały, już nie ma liści. Tęcza jest na dole. Czyli rowera nie będzie. Psia krew niedziela. Tęcza. No nie. Ani klucza, ani rowera już nie będzie. Ale mamy popcorn, którego chyba też nie ma. No. Serce ty moje. Serce ty moje, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Na końcu. Na końcu. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. Co poczniemy, co poczniemy, ja nie wiem, ja nie wiem. I co tu mamy? Tu mamy tak, że mamy żółwika. I to na tyle. Mamy lody na patyku, których tutaj nie ma po prostu. No nie ma.
Łódź. Łódź jest, ale ona nam tu nic nie wnosi. Hmm. Hmm. Pierścionek i kości, no i wszystko w temacie. No, także załatwione. Stuwa. B C. O Jezu, tyle człowiek się nadrapał i nic z tego nie ma. Wszystko pustaki. Mechatron pusty, krzyżówka pusta, linie puste, crazy puste, kalendarz pusty. Tylko bonus dwadzieścia złotych i żabka Ekspres siedem żabek siedem złotych. dwadzieścia siedem na siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt do tyłu. Dziękujemy za uwagę. Także dzisiaj pięćdziesiąt do tyłu. Wygrało bonus Vabank dwadzieścia i, i siedem żabek siedem złotych. Także to tylko dzisiaj wygrało. Lepsze to niż zero, no ale, ale kiepsko, kiepsko. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. No i co, widzimy się jutro. Jutro tak, a dalej nie wiem, zobaczymy. Mówię, tak, jak będę, to będę, mnie nie będzie, to mnie nie będzie. No, będziemy tam drapać te, te nasze okienka i świeczki wyciągać. Na razie w okienku pierwszym w trzech zdrapkach kalendarza nie ma nic. Zobaczymy jutro. Dobra, dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego. Cześć!